Witajcie w naszej kuchni. Dzisiaj przygotujemy ryż zapiekany z jabłkami. W międzyczasie zdążyłam już ugotować ryż zgodnie z instrukcją z opakowania. Umyłam, obrałam i zaczynam ścierać na dużych oczkach 3 jabłka. Ugotowaną jedną paczuszkę ryżu przekładam do miski do zapiekania naczynia żaroodpornego i rozkładam dokładnie na dnie naczynia. Posypuję go jedną łyżeczką cukru i wykładam na wierzch starte jabłka. Jest to bardzo proste danie, które jest idealne i na obiad, i na deser dla większej rodzinki. Rozsmarowujemy jabłka i teraz pozostaje nam je również od wierzchu posłodzić. Ponownie jedną łyżeczką cukru. Na to jeszcze oczywiście cynamon, szczypta z cynamonu. Piekarnik rozgrzałam do 180 stopni i piekę naszą taką zapiekankę ryżowo-jabłkową przez około 15-20 minut. Tak wygląda nasza zapiekanka po upieczeniu, a po więcej przepisów zapraszamy na www.jedzonkooblox.com. Życzymy smacznego! Zapraszamy również do polubienia nas na Facebooku, a także do subskrypcji naszego kanału YouTube. Pozdrawiamy!